Do tej pory Człowieka Roku wybierali nasi czytelnicy w głosowaniu. Głosowali albo es em esami, albo przez kupony w gazecie. Ale w tym roku było troszeczkę inaczej ze względu na wybory. W tym roku głosowanie na Człowieka Roku przeprowadziła kapituła. Do kapituły zaprosiliśmy laureatów Człowieka Roku z poprzednich edycji. Pan Michał Stachyra wygrał z pośród dziewięciu chyba, z tego co pamiętam, dziewięciu kandydatów było do tytułu Człowieka Roku i pan Michał zwyciężył. Także pan Michał powiedział coś takiego. Oczywiście bardzo się ucieszył, był zaskoczony, natomiast dodał coś ważnego, wydaje mi się, dla, dla wszystkich osób, które tutaj z nim współpracują. Powiedział tak: fajnie, bardzo się cieszę, ale tego wszystkiego nie udałoby mi się zrobić bez moich wolontariuszy, bez ludzi, którym się chce tu przyjść, ze mną współpracować, którzy czerpią z tego satysfakcję. Także y, tym bardziej wydaje mi się, że to jest dowód na to, że ten tytuł Człowieka Roku y, należy się panu Michałowi jak nikomu innemu. Mam rację?
Ja przekazuję teraz symbolicznie mojej ekipie tą statuetkę. Trzymajcie. Jest bardzo cenna. Ja chciałem podziękować kapitule, tutaj, której tutaj nie ma. Ale chciałem podziękować swoim tutaj przyjaciołom, którzy na co dzień, nieważne, nieważne co i, i jak, zawsze, zawsze mogę na nich liczyć. Jest ze mną zawsze moja córa, która też zawsze pomaga i się udziela. I chyba tyle. To jest to miejsce, tak jak widzicie na górze dworzec, to wy należy do was i to wy, mieszkańcy, decydujecie, jak to miejsce, ale też Puławy mają wyglądać i to jest moje główne przesłanie, że weźcie się do roboty i trochę nie czekajcie, że ktoś za was coś zrobi, tylko to wszystko zależy od nas, jak wygląda nasze życie i też w ogóle przestrzeń publiczna. Dzięki bardzo.